Wyobraź sobie wieczór, mój drogi, masz telefon w ręce, scrollujesz, widzisz stories, spotkania, śmiech, grupki znajomych, ktoś wrzuca zdjęcia z wyjścia do kina, ktoś inny z domówki, a ty jesteś sam. Może masz jedną osobę, z którą czasem pogadasz, może nie masz nikogo naprawdę bliskiego i gdzieś w środku pojawia się to jedno zdanie, co ze mną jest nie tak. Chcę od razu powiedzieć ci bardzo jasno to, że teraz nie masz przyjaciół, nie jest dowodem na to, że jesteś popsuty, gorszy albo społecznie przegrany. To jest stan, w którym jesteś w tym momencie, a nie wyrok na całe życie. To wideo nie będzie atakiem ani płytkim poradnikiem w stylu bądź bardziej otwarty, częściej wychodź z domu. To będzie głęboka rozmowa o psychologii samotności, o tym, skąd naprawdę bierze się brak przyjaciół i dlaczego tak wiele wrażliwych, mądrych osób nie ma dziś bliskiego kręgu ludzi. Choć bardzo tego pragnie. Pokażę ci, z jakich doświadczeń, historii rodzinnej i cech osobowości wyrasta ten stan. Co dzieje się w psychice osoby, która nie ma przyjaciół, jakie ukryte zasoby ona w sobie nosi, oraz jak krok po kroku zacząć budować relacje bez udawania kogoś, kim nie jesteś. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, zobaczysz, że twoja samotność ma sens, że jest informacją, a nie etykietą i że nie jest wyrokiem, tylko punktem startu. Ile razy miałeś wrażenie, że jesteś za dużo albo za mało, żeby ktoś chciał być naprawdę blisko? Ile razy patrzyłeś na swoje życie i porównywałeś je z życiem innych, dochodząc do wniosku, że coś fundamentalnie jest z tobą nie tak? Zanim pójdziemy dalej, chcę cię o coś poprosić, jeśli choć jedno zdanie już teraz poruszyło cię w środku, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film komuś, kto też czuje się samotny i napisz w komentarzu jedno zdanie. Samotność mnie nie definiuje, nie dla algorytmu, tylko po to, żeby twoje oczy zobaczyły to czarno na białym, bo w momencie, w którym zaczynasz nazywać inaczej swoją historię, powoli zmieniasz swoją przyszłość. Chcę, żebyś usłyszał to bardzo spokojnie i bardzo jasno. Bycie teraz w miejscu nie mam przyjaciół nie znaczy jestem skazany na samotność. To jest moment na osi twojego życia, a nie definicja, którą masz nosić do końca. To tak, jakbyś zatrzymał film w jednym kadrze, na scenie, w której siedzisz sam w pokoju i uznał, że całe twoje życie wygląda tylko tak, a przecież wiesz, że kamera może ruszyć dalej, że za tym kadrem mogą być kolejne sceny, pełne ludzi, rozmów, śmiechu, głębokich spotkań. Żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego dziś jesteś w takim miejscu, potrzebujemy spojrzeć z trzech poziomów. Po pierwsze biografia, czyli historia twojej rodziny, domu, szkoły, rówieśników, tego, jak uczono cię przeżywać emocje i jak reagowano na twoją obecność. Po drugie psychika, temperament, wrażliwość, poziom lęku, doświadczenia odrzucenia, mechanizmy obronne, których twoja głowa używa, żeby cię chronić, a które czasem zaczynają cię izolować. Po trzecie świadomy wybór, to, co robisz dziś ze Swoją historią, jakie decyzje podejmujesz, jakie wnioski wyciągasz na swój temat. Ten film nie jest po to, żebyś znalazł kolejny powód, by się obwiniać. Nie potrzebujesz kolejnej listy błędów, które rzekomo popełniłeś, potrzebujesz mapy, czegoś, co pomoże ci zobaczyć, gdzie jesteś i jakie ścieżki od tego miejsca się rozchodzą. Chcę też dodać coś, co dla wielu brzmi trochę duchowo, ale ma ogromny sens. Czasem dusza wchodzi w okres samotności po to, żebyś w ogóle usłyszał samego siebie. Kiedy jesteś ciągle w hałasie, wśród ludzi, w biegu, bardzo łatwo zagłuszyć własne emocje i potrzeby. Kiedy jesteś sam, nagle zaczynasz słyszeć w środku pytania, których wcześniej nie było słychać. Kim ja naprawdę jestem? Czego potrzebuję od relacji? Z kim tak naprawdę chcę iść przez życie? Samotność może być brutalnym, ale szczerym lustrem, nie diagnozą. Samotność to nie pieczątka. Z tobą jest problem. Samotność to informacja, że coś w twoim dotychczasowym sposobie budowania relacji potrzebuje zmiany, aktualizacji, nowej jakości. Jeśli spojrzysz na nią w ten sposób, przestaje być wrogiem, a zaczyna być wymagającym przewodnikiem. Teraz wejdziemy trochę głębiej w korzenie, bo nic nie dzieje się w próżni. Brak przyjaciół to nie jest twoja wada charakteru, to jest często logiczny efekt tego, czego doświadczyłeś jako dziecko i nastolatek. Wyobraź sobie najpierw dom, w którym nie było miejsca na ciebie takim, jakim jesteś. Jeśli słyszałeś zdania, a nie przeszkadzaj, nie histeryzuj, nie rób scen, co ludzie powiedzą. Jeśli twoje emocje były wyśmiewane albo ignorowane, to uczyłeś się chować siebie, pokazywać tylko te fragmenty, które wydawały się bezpieczne dla otoczenia. W dorosłości wchodzisz w relacje z wdrukowanym przekonaniem. Lepiej się nie odsłaniać, bo to i tak nikogo nie obchodzi. Trudno wtedy wejść w prawdziwą bliskość, bo w głowie stale siedzi lęk. Czy ktoś mnie w ogóle udźwignie, jeśli zobaczy całość? Drugi korzeń to doświadczenia ze szkoły, rówieśników. Wyobraź sobie dziecko, które jest inne, może bardziej wrażliwe, może mniej przebojowe, może ma inne zainteresowania niż reszta i za tę inność zostaje wyśmiane, odrzucone, opłute żartami, których nikt nie bierze serio, ale które zostawiają ślad. Jeśli przeżyłeś coś takiego, twoja psychika mogła podjąć bardzo racjonalną decyzję. Wolę nie próbować, niż jeszcze raz poczuć ten wstyd. W dorosłości każdy krok do ludzi wiąże się wtedy z mikroskurczem w brzuchu, z głosem. Zaraz znów się ośmieszę. Trzeci korzeń to naturalna wrażliwość i introwersja. Nie każdy jest stadny, nie każdy dobrze czuje się w dużych grupach. Są ludzie, którzy od małego wolą głębokie rozmowy niż hałaśliwe imprezy. Wolą jedną osobę, która naprawdę ich rozumie, niż dwadzieścia nazwisk w telefonie. Problem pojawia się wtedy, gdy świat wysyła komunikat. Musisz mieć paczkę, musisz być ciągle wśród ludzi, inaczej coś z tobą jest nie tak i nagle zaczynasz myśleć, że twoja naturalna konstrukcja jest defektem. Zamiast zobaczyć ją jako cechę, którą da się mądrze wykorzystać. Podsumujmy to bardzo prosto. Jeśli dziś nie masz przyjaciół, to bardzo Często nie dlatego, że jesteś nielubiany z natury, tylko dlatego, że w którymś momencie życia nauczyłeś się tak żyć, żeby się chronić, emocjonalnie schować, nie ryzykować otwarcia. Ta strategia była kiedyś mądra, chroniła cię przed bólem, przed odrzuceniem, przed wyśmianiem. Problem zaczyna się wtedy, kiedy to, co miało cię chronić, zaczyna cię izolować, kiedy mur, który zbudowałeś wokół serca, nie tylko nie wpuszcza krzywdy, ale też nie wpuszcza dobra. I o tej pułapce, o tym, jak działa twoja głowa, gdy żyjesz bez przyjaciół, powiemy sobie w kolejnym fragmencie. Chcę, żebyś teraz zobaczył swoją psychikę jak system filtrów. Masz w środku określony filtr interpretacji i przez niego oglądasz zachowania innych ludzi. Wyobraź sobie, że ktoś nie odpisuje ci kilka godzin, albo dzień, i od razu pojawia się myśl. Na pewno mnie nie lubi, na pewno jestem nudny, na pewno mnie olewa, nie zaprosili cię na jakieś spotkanie i automatycznie włącza się. Mam coś nie tak z sobą, jestem nieważny. Ten filtr brzmi mniej więcej tak. Na pewno mnie nie chcą. A najbardziej bolesne jest to, że z czasem przyjmujesz ten filtr jako prawdę o świecie, choć on jest tylko historią, którą nosisz w sobie, do tego dochodzi lęk przed odsłonięciem się. Z jednej strony pragniesz bliskości, pragniesz kogoś, kto cię zrozumie, z drugiej strony pojawia się paraliżujące pytanie. A jeśli pokażę prawdziwego siebie i oni zobaczą, że jestem nudny, dziwny, uszkodzony? To trochę tak, jakbyś stał w drzwiach. Jedną nogą w środku, jedną na zewnątrz i nie umiał zdecydować, czy wejść, czy wyjść. Im dłużej tak stoisz, tym bardziej boli. Pojawia się też nadwrażliwość na odrzucenie, jedno słabsze spotkanie, jedna gorsza rozmowa, jeden dzień, kiedy ktoś ma słabszy nastrój i mniej pisze. Wystarczy, żebyś powiedział sobie, widzisz, nie nadaje się do ludzi, potwierdza się. Jakby twoja głowa cały czas szukała dowodów na to, że coś z tobą jest nie tak. Automatyczne porównywanie się tylko dolewa oliwy do ognia. Widzisz ludzi, którzy mają paczki z liceum, grupy znajomych z pracy, weekendowe wyjazdy i wyciągasz wniosek. Ja nic, ja jestem gorszy, a przecież nie widzisz ich całości, widzisz jedynie wycinek, który pokazują światu. Chcę dać ci prostą metaforę, to tak, jakbyś od lat chodził w okularach, które mają filtr. Jestem niechciany, możesz iść do nowej pracy, zmienić miasto, zmienić kontakty, ale jeśli nie zdejmiesz tego filtra, wszystko będzie wyglądało bardzo podobnie. Nie dlatego, że tak jest obiektywnie, ale dlatego, że twój mózg automatycznie wybiera najbardziej bolesną interpretację. Dlatego zaproponuję ci mini ćwiczenie, bez kartki, tu i teraz. Pomyśl o jednej sytuacji z ostatnich miesięcy, w której poczułeś się odrzucony. Może to była wiadomość, na którą nikt nie odpisał, może spotkanie, na które cię nie zaproszono, może rozmowa, po której poczułeś chłód. Teraz żądaj sobie dwa pytania. Pierwsze, co wtedy pomyślałem? Może oni mnie nie lubią, jestem nikim. Drugie, Jakie są inne możliwe wyjaśnienia? Nie mieli miejsca, nie ogarnęli, mieli swoje problemy, byli zmęczeni, zapomnieli. To ćwiczenie nie jest po to, żebyś się oszukiwał, że wszyscy są wspaniali i nikt nigdy cię nie odrzuci. Jest po to, żebyś zobaczył, że twój mózg ma tendencję do wybierania najostrzejszej, najbardziej raniącej wersji wydarzeń, a jeśli chcesz z tego wyjść, musisz najpierw zobaczyć, że to tylko jedna z wielu możliwych historii. Teraz zatrzymajmy się na czymś, o czym prawie nikt nie mówi. Osoby, które dużo czasu spędzały same, mają w sobie niesamowite zasoby. Najpierw głęboka zdolność do refleksji, kiedy nie uciekasz w tysiąc znajomości, kiedy nie zagłuszasz siebie ciągłym hałasem. Masz szansę naprawdę się poznać, zrozumieć swoje reakcje, swoje granice, swoje potrzeby. To jest fundament do zdrowszych relacji niż takie, które opierają się tylko na wspólnym imprezowaniu. Ludzie, którzy potrafią być sami ze sobą, często są później bardziej obecni w relacji, bo nie traktują drugiej osoby jak plaster na własną pustkę. Drugi zasób to większa empatia dla cierpienia innych. Ktoś, kto zna samotność od środka, kto wie, jak to jest siedzieć samemu i czuć ścisk w klatce piersiowej. Bardzo często jest bardziej czuły na ból drugiego człowieka. Szybciej zauważa, że ktoś się wycofuje, że coś jest nie tak. Z takich ludzi powstają najlepsi, najbardziej lojalni przyjaciele. Ale żeby to się wydarzyło, muszą najpierw zobaczyć swoją wartość. Trzeci zasób to odporność i samodzielność. Nawet jeśli teraz czujesz się słaby, przypomnij sobie, ile trudnych wieczorów przetrwałeś sam, ile razy nikt nie zadzwonił, a ty i tak wstałeś następnego dnia i poszedłeś dalej. To jest ogromna siła, której sobie nie przypisujesz, bo nikt ci tego nie nazwał, może nikt ci tego jeszcze nie powiedział, ale w tym, że jesteś sam, jest coś bardzo szlachetnego. Nie sprzedałeś siebie za byle jakie towarzystwo, nie udawałeś kogoś, kim nie jesteś. Tylko po to, żeby nie czuć pustki. Przetrwałeś bez fałszywych masek. To jest kapitał, który można zamienić w coś pięknego, w bardzo głębokie, prawdziwe relacje. Ale jest też druga strona medalu. Możesz mieć w sobie ogromną wrażliwość, empatię i siłę, a i tak nieświadomie stosować strategie, które odpychają ludzi, mimo że tak bardzo pragniesz bliskości. I właśnie o tych trzech strategiach powiemy sobie teraz. Nie po to, żebyś się zawstydził, ale po to, żebyś zobaczył, gdzie możesz zacząć rozluźniać zbroję. Pierwsza strategia brzmi mniej więcej tak. A nikogo nie potrzebuję. To zbroja pozornej niezależności. Mówisz albo myślisz. Ludzie to tylko problem. Wolę być sam, przynajmniej nikt mnie nie zrani. Przyjaciele i tak znikają. W środku jest ogromne pragnienie bycia zobaczonym, przyjętym, ale na zewnątrz wysyłasz sygnał: nie zbliżaj się, nie potrzebuję cię, poradzę sobie. Wielu ludzi to sygnał odbiera dosłownie. Szanują twoją deklarowaną niepotrzebę i nie pukają do drzwi. Druga strategia.
To zrobię wszystko, byle mnie lubili. To z kolei zbroja uległości. Zgadza się na rzeczy, na które nie masz ochoty. Zawsze masz czas dla innych, nawet kosztem siebie, nie mówisz nie, nie stawiasz granic, w nadziei, że jeśli będziesz wygodny, miły, zawsze dostępny, ktoś w końcu zostanie na dłużej. Efekt jest często odwrotny, ludzie lubią wygodę, ale rzadko głęboko szanują kogoś, kto siebie nie chroni. Trzecia strategia to poczekam, aż ktoś mnie wybierze. To pasywne czekanie, nie inicjujesz kontaktów, nie proponujesz spotkań, nie piszesz pierwszy, bo boisz się, że się narzucasz, myślisz. Jeśli komuś naprawdę zależy, to sam się odezwie. Problem w tym, że z zewnątrz wygląda to jak obojętność. Ludzie zakładają, że nie potrzebujesz kontaktu, że masz swoje życie i nie ma dla nich miejsca. I tu dochodzimy do niewygodnej, ale wyzwalającej prawdy. Świat bardzo rzadko będzie przebijał się przez mury, które sam zbudowałeś. To nie jest film, w którym ktoś nagle stanie pod twoim oknem z boomboxem. Ignorując wszystkie sygnały dajcie mi spokój, to ty musisz zacząć otwierać drzwi od środka, małymi krokami, bez gwałcenia siebie, ale jednak decydując, a nie będę już chował się za strategiami, które kiedyś mnie chroniły, a dziś mnie unieruchamiają. Za chwilę pokażę ci, jak konkretnie zacząć, jeśli czujesz, że startujesz z zera. Zacznijmy od czegoś, co brzmi banalnie, ale zmienia wszystko. Krok pierwszy, przyznaj przed sobą, potrzebuję ludzi, nie z braku, nie z desperacji, tylko z człowieczeństwa. Człowiek jest istotą relacyjną. Twój mózg, twój układ nerwowy, twoje serce są stworzone do kontaktu. To nie jest słabość, to jest biologia. Powiedz w myślach albo na głos zdanie mocy. Potrzebuję relacji i to jest normalne. To nie czyni mnie słabym, to czyni mnie ludzkim. Kiedy przestajesz się za to karać, otwierasz sobie w ogóle możliwość ruchu. Krok drugi, zacznij od mikrokontaktu. Zapomnij na razie o wizji najlepszego przyjaciela na całe życie. Pomyśl o małych mostach, które możesz budować. To może być krótka rozmowa po zajęciach, jedno zdanie do kogoś z pracy. Fajnie dziś to poprowadziłeś. Wiadomość do osoby, z którą kiedyś dobrze ci się rozmawiało. Hej, pamiętam naszą rozmowę. Ciekawi mnie, jak u ciebie teraz. Możesz powiedzieć komuś po spotkaniu. Miło mi się z tobą rozmawiało. To nie jest desperacja. To jest sygnał. Widzę cię. Jestem dostępny. Krok trzeci. Szukaj ludzi na podobnej częstotliwości. Zamiast wciskać się na siłę w grupy, w których czujesz się obco, wybierz przestrzenie, które naprawdę cię karmią. Może to być klub książki, grupa biegowa, zajęcia z czegoś, co lubisz, warsztaty rozwojowe, miejsce związane z twoją duchowością, cokolwiek, co naprawdę cię interesuje, bo wtedy masz naturalny temat do rozmowy. Nie potrzebujesz setki ludzi, potrzebujesz kilku właściwych, z którymi możesz być sobą. Krok czwarty. Ćwicz odwagę w małych ryzykach. Zaproponuj kawę. Napisz pierwszy. Żądaj odrobinę głębsze pytanie niż zwykłe. Co słychać? Na przykład, a jak ty się z tym naprawdę czujesz. Możesz sobie ustawić wewnętrzną zasadę. Odrzucenie to informacja, nie werdykt o mojej wartości. Jeśli ktoś nie odpowie, jeśli ktoś nie będzie chciał pogłębić relacji, to znaczy, że to nie jest twój człowiek, a nie, że ty nie zasługujesz na żadnego. Na koniec tego bloku dam ci mini ćwiczenie z kartką, które możesz zrobić wieczorem. Usiądź, napisz imię jednej osoby, z którą czujesz choć minimalne połączenie. To może być ktoś z przeszłości albo ktoś, kogo znasz słabo, ale czujesz, że nadajecie na podobnych falach. Pod tym imieniem napisz jedną prostą wiadomość, którą mógłbyś tej osobie dziś wysłać, bez patosu, bez wielkich deklaracji, coś w stylu: hej, ostatnio o tobie myślałem, jak się trzymasz? Samo zapisanie tego już uruchamia w tobie inną energię, energię ruchu w stronę relacji, a nie tylko czekania, aż coś się wydarzy samo. Na koniec chcę zaprosić cię do czegoś bardzo prostego, ale jeśli potraktujesz to poważnie, może być jednym z ważniejszych momentów na twojej drodze wychodzenia z samotności. Jeśli możesz, zamknij na chwilę oczy, jeśli słuchasz mnie w biegu, zapamiętaj to ćwiczenie i wróć do niego wieczorem, z kartką i długopisem. Wyobraź sobie, że za jakiś czas, za rok, dwa, może trzy, w twoim życiu jest jedna osoba, która naprawdę cię widzi. Nie idealizuj jej. To nie jest anioł bez wad, to ktoś, kto zna twoje gorsze dni, twoje milczenia, twoje dziwactwa, twoje lęki i mimo tego wszystkiego wybiera, żeby przy tobie być. Usiądź w wyobraźni naprzeciw tej osoby i napisz do niej list. Możesz zacząć od zdania: nie znałeś mnie wtedy, gdy... I pozwól, żeby wypłynęło z ciebie wszystko, co nosisz: samotność, wstyd, poczucie bycia innym, ale też nadzieja, marzenie o prawdziwej bliskości. Możesz napisać o wieczorach, w których czułeś się niewidzialny, o momentach, w których patrzyłeś na cudze paczki znajomych i zastanawiałeś się, czy kiedykolwiek będziesz do kogoś tak należeć, a potem dopisz jedno zdanie. Dziękuję, że dziś jesteś w moim życiu, nawet jeśli tej osoby jeszcze fizycznie nie ma obok, tym jednym zdaniem tworzysz miejsce w swoim sercu, miejsce, które do tej pory było zabetonowane przekonaniem, dla mnie nie ma nikogo. Wszechświat ma jedną bardzo ważną zasadę. Nie zostawia pustki. Kiedy zaczynasz porządkować swoją relację z samym sobą, kiedy przestajesz powtarzać, coś jest ze mną nie tak, a zaczynasz mówić, uczę się, jak być w relacjach, na twojej drodze zaczną pojawiać się ludzie, którzy zobaczą w tobie to, co ty wreszcie zaczynasz w sobie dostrzegać. Jeśli to, o czym dziś mówiłem, poruszyło cię choć w jednym miejscu, nie zostawiaj tego tylko w głowie. Zrób dziś jeden mały krok, jedną wiadomość, jedno cześć więcej, jedno odważniejsze pytanie, jeśli chcesz. Zostaw w komentarzu zdanie. A nie jestem skazany na samotność, nie po to, żebym ja to przeczytał, ale po To, żeby twoja podświadomość zobaczyła na ekranie nową historię o tobie, historię człowieka, który nie rezygnuje z siebie i ze swoich relacji. Jeśli czujesz, że ten film dał ci wsparcie, wiedzę i trochę więcej nadziei, zostań tutaj ze mną na dłużej. Zasubskrybuj kanał, bo będziemy wracać do tematów, które nie oceniają cię, tylko tłumaczą twoje serce i pamiętaj to, że dziś jesteś sam, nie znaczy, że zawsze taki będziesz. To znaczy, że stoisz w bardzo ważnym miejscu, z którego możesz ruszyć w zupełnie nową stronę.